W porządku dziennym dzisiejszego posiedzenia Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka jest między innymi punkt dotyczący rozpatrzenia czterech projektów ustaw dotyczących Trybunału Konstytucyjnego. Przypomnę, projekt ustawy o Trybunale Konstytucyjnym przygotowany przez Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość, projekt ustawy o Trybunale Konstytucyjnym przedstawiony przez Komitet Obywatelski i projekty zmian w ustawie o Trybunale Konstytucyjnym przygotowane przez Klub Kukiz piętnaście i Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego. Na dzisiejszym posiedzeniu planujemy wyłonienie podkomisji, która zajmie się łącznym opracowywaniem wszystkich czterech projektów, tak aby ostatecznie wyłonić jeden projekt ustawy o Trybunale Konstytucyjnym uwzględniającym wszystkie te istotne i cenne uwagi, które znajdują się w poszczególnych projektach. Zazwyczaj bowiem jest tak, jeżeli jest kilka projektów, które dotyczą tej samej problematyki, tej samej materii, do, z dotychczasowych doświadczeń wynika, że komisje procedują nad łącznym rozpatrzeniem wszystkich trzech projektów, w tym wypadku czterech projektów. A zatem mam nadzieję, że przedstawiona propozycja spotka się z akceptacją komisji i w późniejszym czasie poinformuję Państwa o dalszym biegu prac nad wspomnianymi wyżej projektami.